Bez krawata w Radiu Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry. Dziś ze mną wyjątkowa gościni, a właściwie nie tyle gościni jest wyjątkowa, co jej talent. Talent pisarski jest wyjątkowy. Agnieszka Wiszowata postanowiła przyjąć zaproszenie do Radia Jard. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Agnieszko, ty jesteś z kulturą od bardzo dawna związana. Ile to już trwa?
No, trwa to już bardzo długo, ponieważ od kiedy pamiętam w zasadzie, od kiedy byłam nastolatką, kultura jest mi bliska. Jak pierwszy raz chyba zaczęłam tak się bardziej świadomie chodzić do teatru, chodzić na spektakle, to w zasadzie pokochałam to miłością ogromną. I tak już zostało. Teatr, taniec, scena <laughs> i książki, i książki oczywiście. Także najbliżej mi teraz jest do tańca, tam najwięcej pracuję, najwięcej działam. Jestem koordynatorem działań w zakresie tańca. Natomiast tak bardziej prywatnie już, no to piszę książki dla dzieci.
A skąd pomysł, żeby usiąść i zacząć pisać książkę dla dzieci? Jak to w ogóle wyglądało? Czy to było tak, jak ja teraz mówię, że usiadłaś i napisałaś? Czy to gdzieś chodziło po głowie? Chodziło, chodziło i wychodziło?
To jest taki ciekawy proces, bo zawsze marzyłam, to może nie jest takie najlepsze słowo, ale zawsze tak czułam, że chciałabym napisać książkę, że chciałabym w ogóle pisać książki. Natomiast długo, jak byłam dzieckiem, nastolatką i byłam też tak wczesno dorosła, jakoś to się tak we mnie nie wyklarowało. Natomiast był taki moment, kiedy urodziłam pierwsze dziecko i ten mój syn miał mniej więcej 2 lata. Przyśniło mi się. Przyśniło mi się, że napisałam książkę i obudziłam się taka podekscytowana i mówię do mojego męża, wiesz co, śniło mi się, że napisałam książkę. I on taki zaspany mówi do mnie, to napisz. No i to było wszystko. Jak on powiedział, to napisz, no to już nie było wyjścia, nie było odwrotu. No jak to teraz, co ja zrobię, jak nie napiszę? I tak się zaczęło. Napisałam pierwszą książkę, to była książka Sami Rico i to była opowieść o przyjaźni mojego syna z psem, którego też mieliśmy wtedy takim szczeniakiem. I to mnie wtedy zachwycało, to jak dziecko takie ludzkie i dziecko psie potrafią mieć takie wspólne płaszczyzny i takie wspólne w pewnych zakresach jest to wychowanie. Bardzo, bardzo mnie to ciekawiło. Natomiast potem była długa, długa przerwa i Paulina, która ilustruje moje książki, zaczęła robić takie filcowane postaci. Zaczęła bawić się w tworzenie takiej scenografii, więcej tworzyła ilustracji i pokazywała je w internecie. I ludzie zaczęli pytać, co to za książka? I ona im odpisywała, to nie jest książka. I oni mówili, ale dlaczego? To musi być książka. No więc ona wtedy do mnie, Agnieszka, no musimy zrobić książkę, no nie ma wyjścia, ludzie mnie pytają, coś trzeba zrobić. I tak się zaczęło. I zaczęłyśmy rozmawiać o tym, co to są za postacie, co to mogła być za historia. Ja w międzyczasie też pisałam jej takie króciutkie opowiadanka, bo ona tworzyła też dla ludzi na specjalne okazje takie prezenty. Na przykład mama zamawiała u niej postać filcowaną, taką wróżkę, na przykład myszkę wróżkę dla córki na 18 urodziny i prosiła, żeby napisać kilka słów o tej postaci i opisywała swoją córkę. Więc wtedy ja pisałam krótką historię, która była tak jakby prezentem też dla tej dziewczyny i to był taki rodzaj życzeń. Taka historia, która też finalnie była takimi życzeniami dla tej dziewczynki.
Dziewczyny, kobiety już właściwie. I tak to się zaczęło. Pisałyśmy o tych postaciach i zaczęłyśmy rozmawiać o tym, kim oni są, gdzie oni żyją, jak oni funkcjonują. I zaczęła się z tego wyłaniać pewna historia. I tak powstała pierwsza Mysia Dolina, którą wydałyśmy samodzielnie, właściwie przy pomocy naszych fanów, bo my poprosiłyśmy ich o zbiórkę i zorganizowałyśmy taką zbiórkę i powiedziałyśmy sobie, że no dobrze, jak zbierzemy pieniądze, to wydamy tę książkę, a jak nie, to znaczy, że ludzie jej nie chcą i jej nie wydamy. No i te pieniądze się nagle zebrały <laughs> i już też nie było odwrotu. Po prostu ludzie bardzo czekali na tą twórczość. I my wydałyśmy pierwszą książkę, a jak powstała pierwsza, to okazało się, że musi powstać druga, a później trzecia, która była świąteczna, do której też serdecznie zapraszam do zakupu, bo ona teraz, okres sprzyja, ona jest dostępna na rynku.
Okres sprzyja teraz.
To jest świąteczna opowieść. Natomiast w międzyczasie urodziła się kolejna jakaś taka idea i pojawiła się okazja, ponieważ zarówno miasto Białystok, jak i województwo ogłaszają takie konkursy stypendia, przyznają stypendia artystom. I ja postanowiłam postarać się o takie stypendium. Napisałam projekt, że chciałabym napisać książkę. Osadzono tutaj stricte na Podlasiu, żeby ona była bardzo podlaska, żeby zawierała elementy podlaskie, żeby tam była stara podlaska chata, żebyśmy przemycili troszeczkę tej naszej podlaskości, naszego języka, naszych zwyczajów, tak troszkę, ale żeby można było to ubrać w książkę, w jakąś piękną historię i na przykład podarować komuś, turyście, może komuś znajomemu, kto przyjechał z innego regionu Polski, żeby można było to nasze Podlasie pokazać w taki baśniowy sposób, tak jak my to z Pauliną trochę czujemy, że u nas jest tak trochę magicznie. I to się udało. Dostałam stypendium i zrealizowałam tę książkę dzięki stypendium Marszałka Województwa Podlaskiego w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechnienia kultury i opieki nad zabytkami. Tak to się dokładnie nazywa. Jestem bardzo wdzięczna za to stypendium, bo dzięki temu mogłyśmy stworzyć tę książkę, mogłyśmy ją napisać, sfotografować, mogłyśmy współpracować z wspaniałymi ludźmi, bo też książka potrzebuje korekty, redakcji, składu. To są ludzie, którzy są wspaniali, którzy wykonują dla nas tę pracę, no i którzy też zasługują na wynagrodzenie, <laughs> prawda?
Książek ogólnie, łącznie z tą, o której dziś mówimy, powstało 5. Do wszystkich ilustracje zrobiła ta sama cudowna istota.
Tak.
Oprócz słowa, które jest twojego autorstwa, ilustracje są tym, co jest siłą. Ilustracje i to osadzenie w regionie. Co ty usłyszałaś w ogóle na temat tej książki? Jaki dostałaś feedback?
Na etapie składania wniosku nie dostaje się dużo, dużo feedbacku. W zasadzie dostaje się zgodę lub nie. Więc dostaje się to stypendium lub nie. I ja, kiedy dostałam, to już poczułam się wyróżniona, bo później, kiedy poszłam, jest taka gala zawsze, kiedy otrzymuje się te stypendia, prawda, przychodzą włodarze, przychodzą ci wszyscy ludzie, którzy otrzymują w różnych dziedzinach te stypendia i zobaczyłam, w jakim gronie ja stoję. To wszystko to byli wspaniali artyści. Znaczy są. Oni też tworzą i w tym roku prawdopodobnie właśnie też kończą swoje projekty.
I to są osoby, które tworzą tkaniny, które malują, które piszą, które robią jakieś niesamowite rzeczy, o których ja nie wiedziałam. Jak stanęłam z nimi na scenie, to byłam niezwykle onieśmielona, bo ja tylko piszę książkę, w sensie, wiesz jak to jest, ja siedzę sobie w domu i sobie coś tam napisałam, historię, którą sobie wymyśliłam, która wydaje mi się jest ciekawa, jest w jakiś sposób magiczna i pokazuje nasze Podlasie, ale ci ludzie robią niezwykłe rzeczy. Dla mnie to było fascynujące, więc dla mnie to już było wyróżnienie. Później, kiedy ta książka powstała, zaczęłyśmy pokazywać okładkę, pierwsze ilustracje na Instagramie czy na Facebooku i pojawiły się pierwsze takie informacje, o mój Boże, kiedy będzie ta książka? No i wiecie, to jest takie uczucie, takie gorąco się pojawia w sercu, że ktoś na to czeka, że ktoś nas ceni tę naszą twórczość i to było takie piękne.
Tak mi się skojarzyło to mi się tak skojarzyło z pierwszą randką.
Trochę tak jest, bo wiesz co, dla nas każda publikacja, i nie tylko książka, ale każde przyznanie się do tego, że robimy nowy projekt, to jest jak taki nowy związek z tym naszym stałym widzem i odbiorcą i fanem, pomimo wszystko, ponieważ oni pokochali jakieś dzieło, bo oni już kochają naszą Mysią Dolinę, nasze myszki, kochają ten maleńki świat zamknięty w tym magicznym lesie, a teraz my podajemy im taką historię z granicy puszczy, bo ten dom stoi na granicy puszczy. My sobie tak wyobrażamy, że to jest w okolicach Białowieży, może nie będę tak bardzo <laughs> lokalizować, ale wiecie, no, u nas generalnie wszędzie jest granica puszczy, prawda? <laughs> Jak ktoś mieszka gdzieś tutaj, to jakaś puszcza zawsze jest, a na skraju wsi są jakieś domy. I w tych domach dzieją się różne historie. I tak właśnie jest w tej książce. I kiedy my zaczęłyśmy pokazywać to Podlasie, to nawet ludzie, którzy mieszkają w centralnej Polsce, w zachodniej Polsce, za granicą, my mamy fanów za granicą. I te kobietki piszą do mnie, o mamo, to jest takie, na tych ilustracjach to jest tak, jakbym się przeniosła do babci do domu. Ja się czuję, jakbym pojechała do babci, jakbym była znowu małą dziewczynką i spędziła lato pod jabłonią. I to jest to, co chciałyśmy osiągnąć, żeby ten nasz czytelnik właśnie tak się poczuł, jak u babci pod jabłonią.
Zdradzę naszym słuchaczom, że książki będą na naszej antenie do zdobycia. 14 grudnia masz taką oficjalną premierę swojego wydawnictwa najnowszego. Nazywa się Zaklęci w Niedźwiedzie. Gdzie, kiedy?
Zapraszam 14 grudnia o godzinie 10 do klubu kawiarni Duży Pokój. Tam będzie okazja posłuchać trochę więcej o tej historii, o książce, o tym, jak powstawała, ale też będę miała prezenty, bo będzie można tę książkę zdobyć, bo tej książki nie da się kupić, przynajmniej tego wydania. Ja je podaruję moim fanom, którzy pojawią się na tym spotkaniu, więc bardzo serdecznie zapraszam. Będzie można zadawać pytania. Jeżeli ktoś ma wcześniejsze moje książki, to ja z przyjemnością je podpiszę, bo wiem, że niektórzy czekają na autografy, też mnie już o to pytano. Znajdę na to chwilę, będzie można sobie zrobić zdjęcie, będzie można zadać pytanie. No ja będę dla was po prostu. Trochę opowiem, a trochę po prostu sobie porozmawiamy przy kawie i ciastku.
Agnieszka Wiszowata była dziś naszym gościem. Rozmawiałyśmy o książce Zaklęci w Niedźwiedzie z przepięknymi ilustracjami Pauliny Engen. Agnieszko, bardzo Ci dziękuję za przybycie do studia i jeszcze raz zapraszamy gorąco na spotkanie z Tobą 14 grudnia o 10 w klubu kawiarni Duży Pokój.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Bez krawata w Radiu Jard.